Patrycji, słuchaj, kto to odpowiada za to, jak wygląda w tym studio?
Sorry za spóźnienie.
Nie wkurwiaj mnie, dobrze?
Przepraszam, ale musiałem odwieźć Beatę do szpitala.
Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj. Patrycji, to nie jest coś wymyślić, dobra? Po prostu niech tutaj ktoś ruszy dupę i to posprząta. A ty znowu się spóźniłeś.
No właśnie zaczynałem ci mówić, musiałem odwieźć Beatę do szpitala.
Beata w takim dniu.
Stary, przestań. Musimy pogadać o naszej sprawie.
No ale wszystko jest ustalone. O czym chcesz gadać?
Niby tak, ale to się dzieje dla mnie trochę za szybko.
Panowie, co tu się kurwa dzieje? Co się z tobą dzieje?
Ale co ma się dziać? Wszystko jest normalnie.
No nie wyglądasz, masz te dokumenty, pokaż.
Mam.
No to pokaż.
Jak mówię, że mam, to znaczy, że mam. Musisz mieć do wszystkiego wgląd?
No ale dlaczego ty się denerwujesz? Wszystko jest ustalone. Wykładamy papierki po programie i odchodzimy.
Stary, mi się rodzi dziecko. Ja nie mogę teraz stracić tej roboty.
Ale ty nie tracisz roboty, tylko ruszamy z nowym projektem przygotowanym. Marzęcki poszedł do MVN-u, a my przebijemy go dwa razy jeszcze i będziemy wreszcie kimś, a nie gadać takie bzdury.
Stary, ja mam naprawdę dość pierdolenia tych propagandowych głupot. Rozmawialiśmy o tym dziesiątki razy, nienawidzę tej pracy, ale mi się zaraz urodzi dziecko.
Minęła dziewiętnasta. Wiadomości. Zaprasza Cezary Kulesza i Antoni Kołakowski.
Ja to powiedziałem?
A teraz najnowszy sondaż, według którego partia rządząca cieszy się poparciem 48%, co znacznie różni się od badań zaprezentowanych przez konkurencyjne stacje.
Siedem lat po utracie władzy, po całej serii porażek, nie tylko w sondażach, ale przede wszystkim w demokratycznych wyborach, Platforma Obywatelska obiecuje przedstawienie politycznego programu.
Przyszły rok musi być rokiem bardzo takiej pozytywnej pracy również programowej. Platforma przygotowuje swoje kongresy programowe.
Zdecydowana większość Polaków twierdzi, że opozycja nie jest gotowa do przejęcia władzy.
Donald Tusk nie może ogłosić realnego programu, ponieważ e, Platforma by się rozpadła.
Stary, my byliśmy live? To poszło na żywo?
E, Z jednej strony ma frakcję lewicową, z drugiej strony ma frakcję konserwatywną.
Poszło i bardzo dobrze. Już myślałem, że mnie Wy-
E, I te odległości są zbyt wielkie, żeby przestać je
Czarek, ale co ja teraz zrobię? Przecież mieliśmy odejść stąd razem.
No i odejdziemy, wszystko jest zgodnie z planem, spokojnie.
Panowie, co ja mam teraz zrobić z wami? Jak ja teraz wyglądam?
Patrycji, ja ci to wytłumaczę. To był jego pomysł, on mi kazał to powiedzieć.
Słucham? Ja ci skazałem.
To był jego pomysł, przysięgam ci.
Przyszedłeś do mnie z pomysłem, poważny jesteś, mówisz, że założymy kanał.
Nie, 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 Patrycji, proszę cię, nie słuchaj go.
Kurwa, panowie, to jest prosta robota. Przychodzicie, robicie newsa, idziecie do domu. Tutaj nie ma większej filozofii.
Nie odbieraj telefonu.
Łatwa to się może wydawać z reżyserki, ale to my jesteśmy tutaj na świeczniku i potem na nas się wylewają te pomyje.
Kurwa, słuchaj, jak do ciebie mówię, wiesz, ilu jest na twoje miejsce?
Masz te dokumenty, gdzie ty idziesz. Antek, gdzie to jest? Chciałeś mnie wyruchać.
Moja żona rodzi.
Jak wyjdziesz, to jesteś skończony.
Kurwa.
A ty co?
Odchodzę.
No kurwa, nie pierdol, weź zabieraj się do roboty, lecimy z programem.